Witajcie drodzy widzowie, wracamy w kolejnym odcinku naszego Stalkera Cienie Czarnobyla o modzie Ra- Radiophobia. Czytamy sobie grę i w poprzednim odcinku tutaj zapoznaliśmy się, zapoznaliśmy się z grą, mieliśmy też małą wymianę ognia z, z frakcją bandytami, zdobyliśmy trochę sprzętu, zdobyliśmy skórzaną kurtkę. Mamy zadanie tutaj też yy, poboczne, żeby zdobyć ulepszoną skórzaną kurtkę, ale tam zaraz pójdziemy, poszukamy sobie tutaj skrzynki na A T P z dynamitem, jakaś się powinna znajdować, ale nie wiem, czy ją znajdziemy. Zaraz sobie zobaczymy, zaraz wchodzimy do gry. Dobra, patrzcie, jesteśmy w grze, fajnie to wygląda.
Ну, давай поболтаем. Что нужно, сталкер?
On ma coś na handel, nie ma nic. Dobra. Tu przeszukaliśmy wszystkie te truchła. Tu mamy stan dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
Е, ні, так діло не піде.
Ну, чё тебе?
Ти спочатку зброю заховай.
Ciekawe właśnie, czy ta skrzynia tutaj jest, czy nie. Bo tu powiedział, że jest ta skrzynia na tym A T P. No zobaczymy, trzeba jej poszukać. Zobaczymy. Okej, tu nic nie ma. O, wódka chyba, wzięliśmy ją. Tak. Dobra, tutaj są jakieś puste puszki. O, nie wziąłem tej wódki jednak. Dobra, bierzemy ją. Dobra. Nic tutaj nie ma takiego, żeby... O, tu jest bandyta. Bierzemy wyposażenie. Dobra. Nic tutaj nie ma, drodzy widzowie. Tu jest tylko pistolet tego gościa. Zobaczmy jeszcze na górze.
A nam tutaj powiedział towarzysz Wilk, że powinna być tu skrzynia z dynamitem, ale ja jej nigdzie na razie nie widzę.
Наверняка живет.
Może tam, w tym pojemniku.
Хорош самоходов шугать. Нафиг нужно что получается.
Zaraz zobaczymy. Nie, też jest, też nic nie ma, jest pusta. No i sprawdzimy kolejny budynek, zejdziemy po drabinie. O, idealnie. Tam ktoś się z oddali strzela, jak sami słyszymy. Dobra. Kanister z paliwem, biorę to. Nic tutaj nie ma, jak już widzimy.
Сам стал.
Dobra, tutaj też nic nie było. Tutaj są te dwa trupy, co byliśmy.
Вот это да! Другое дело Серега.
No to ja nie wiem, gdzie ta skrzynia z tym A T P, co powiedział, jest yy, z dynamitem.
Соглашается, говорят, он вместе все.
Gdzie ją schowali.
Но если нашел его один раз, то будь уверен, он тебя доставит в нужную точку зоны.
Nie mam pojęcia.
Вот с ним бы потрещать. Уж он-то видел, что там, с радаром. Да.
Chyba że tam, gdzieś na samej górze. Może być tu. No zobaczmy, przejdziemy się. Tu była jakaś skrzynia, ale tu nic nie było. No tak łazimy, łazimy i nie wiemy, gdzie to jest.
Новачків зелених ними як собак розгризли. І всі виходить краще.
To jest dosyć ciemno, nic nie widać przez tę pogodę.
Поехали!
Зона, вона усе по місцях поставить.
Dobra. Tu sobie na harmonijce grają. Ja tego, wiecie co, nie widzę. Nie mogę tego znaleźć. Jak ktoś te, to grę grał, to może mi śmiało powiedzieć, gdzie to jest. Bo te, tego w podstawce nie ma w standardowej grze. Tej skrzyni z amunicją.
То такі.
Dobra. No nic, na razie to sobie pominę. Może poza wizję poszukam tego. Na razie spróbujemy zdobyć tę ulepszoną kurtkę o tutaj.
Dobra, widzimy tutaj anomalię, patrzcie. Ale by nas rozsadziło, no nie? Dobra, widzę tutaj psa. Gonią nas. Dostał, ale nie zabiłem go. Kurczę, dorwał nas. Ciężko tam będzie, widzę, się dostać. O, nie przeładowałem jeszcze broni. O, patrzcie, ile ich tu jest. Wiecie co, pobiegnę tutaj do moich towarzyszy, niech mi pomogą. Czego mam walczyć z nimi sam? Sam nie dam rady, wykończam je, niech mi pomogą. Dobra, jeszcze jeden został. Dobra. O, pomogliśmy sobie wzajemnie i są na zielono. Czyli jest wszystko w porządku. Dobra, próbujemy dalej pójść. Czerwony wskaźnik to nasze zdrowie, niebieski to nasza kondycja. Jeszcze tu gdzieś muszą być, bo jeszcze widzę, że biegają. Tam jest ich dosyć dużo. Kurczę, patrzcie, ale się zagapiłem. Ale mnie tutaj walnęło. Uleczmy się. Dobra, widzę tutaj jeszcze tego psa. Ostał. O nie, biegnie na nas ten kundel groźny. Jest. Zapiszę dla pewności. Ładnie dostał. Ale to było więcej szczęścia, podejrzewam, bo to taki rozrzut jest, że... Dobra, mamy tą kurtkę. Idealnie. Idziemy zwrócić się nowemu właścicielowi. Zdobędziemy na pewno lepszą broń. Patrzcie, ile tam mutantów, matko.
Dobra. Z dzikami to nie będę się walił, nie mam z nimi szans. O, patrzcie, koty. Dostał. Dostał jeden. O kurcze blade, patrzcie. Ale ich tutaj jest. Ja cię. Chyba będą mnie gonić aż do samego kordonu. Właśnie tutaj zrobili tak, utrudnili, że mutanty nas gonią bardzo długo. Próbują nas po prostu dorwać. Pamiętam, jak e, grałem w podstawkę, to tak nie było, a patrzcie, tu nas gonią i gonią. I nie chcą przestać. Będą mnie gonić aż do samej wioski. Popełnię jeden błąd i jestem martwy. A już jestem prawie zmęczony, nie mam połowy kondycji. Daleko są? Kurczę, blady, dalej mnie goni. Tu jest ten, co mamy dać mu kurtkę. Dobra. Zabiłem tego. Spróbujemy dzika. Jest. Idealnie. Ale to naprawdę odciągnęliśmy ich od grupy. Wytniemy trofeum. Dobra, kopyto dzika. Zwłoki uszkodzone. Źle... O kurczę, patrzcie. Dobrze zobaczyłem, bym dostał już. Mam tylko jeden pocisk, więc go nie dam rady zabić. Tutaj znowu poprosimy naszych tutaj kolegów, żeby nam pomogli. Dostał, ale ja też dostałem. Muszę się uleczyć, bo mnie prawie trafił. Że krwawiliśmy bardzo szybko.
Все, мужики, отбой!
Jeszcze krwawimy. Dobra, bandaż. Dobra. Udało się. Gdzie jest ten żwawy? Dobra, tutaj.
Чё тебе?
Dobra, dał nam apteczkę.
Ех, шиночки би зараз свіженької, джем.
I dał nam tutaj nasz pierwszy taki karabin. O, patrzcie. I jeszcze celownik.
З чесничком, чару.
Chyba dał nam. O, i to jest dobry, dobra strzelba na początek gry.
Дорогу і пішла ти зона зі своїми приколами.
Idealnie. Wygląda super. Jeszcze tu zadanie wykonaliśmy. Poproszę o nagrodę.
Ну?
Ні, а місцина ця все одно кайф. Ніде більше такої немає. Значить, анекдот.
Пропав якось один долгівець.
O, patrzcie, zauważył nasze zdolności, że jesteśmy doświadczonym stalkerem, bo nasz bohater, Striełok, był bardzo doświadczonym stalkerem, jeden z najlepszych, ale stracił pamięć.
Мав прийти зранку, а немає. Чекають його товариші, турбуються, ну, врешті прибігає. Вони до нього і давай розпитувати. Что случилось? Ты куда пропал? А він їм каже: да вы понимаете, ребята, решил я с утра твари вокруг немного помочить.
Dobra, zaraz tam pójdziemy. Tylko zaniesiemy tutaj ten pendrive.
Masz fanty?
No, tylko fant ci w głowie. Dobra, sprzedamy mu tutaj co możemy. Napromieniowany chleb też sprzedam. Ile za to weźmiemy? Mamy już jakieś pieniądze.
Nieźle. Całkiem fajny towar.
Nie jest źle, drodzy widzowie. Weźmiemy sobie amunicję do naszej pukawki. O, dobra.
Nieźle. No.
Znajdź meduzę. Tak. Potrzebuję zlecenia. Zemsta na Kuzniecowie. O. Dobra, wystrzelamy ich. Wystrzelamy tych żołnierzy. Zrobimy to i nie, nie będę płacił im za przejście. To też wezmę zadanie. Pieniądze są bardzo potrzebne.
Słuchaj, naznaczony. Parę spraw sobie przemyślałem i mam dla ciebie propozycję. Ogólnie rzecz biorąc, dla ciebie liczy się znalezienie Striełoka. Zgadza się? No więc opowiem ci o Striełoku. Istnieje stalker o takiej ksywie. Mówi się, że odkrył drogę na północy zony do dziewiczych terenów. Prawdziwej żyły złota. No więc sprawa wygląda następująco. Pomogę ci go znaleźć. Ale nie ma nic za darmo. Będziesz musiał na to zapracować. Ostatecznie jednak obaj na tym zyskamy. Ty załatwisz tego Striełoka i dowiesz się, co ci się przydarzyło. A ja w tym czasie znajdę... To znaczy, wezmę swoją działkę z naszego wspólnego zysku. Wchodzisz w to?
No tak, chcę, że nas wykorzystać i jednocześnie zyskać.
Jesteś konkretnym facetem, a my potrzebujemy takich jak ty. Razem z kilkoma handlarzami prowadzimy drobne badania. Chcemy otworzyć drogę na północ do centrum zony, ale blisko centrum coś lub ktoś stara się nas zatrzymać. Cholera wie, jak ten cały striełok zdołał się prześliznąć. Tak czy siak, żeby nie przedłużać, paru chłopaków szpiegowało dla mnie wojskowych w okolicy. Wygląda na to, że ci z Instytutu Agroprom do czegoś się dokopali. Do czegoś ważnego. Przypuszczam, że ma to związek z centrum zony. Cokolwiek by to było, trzymają to gdzieś na drugim piętrze instytutu. A nam by się to coś przydało, kapujesz?
Czyli musimy wyk- wykraść dokumenty wojskowe, okej, chyba tak.
Gdy już zdobędziesz teczkę, nie przynoś jej tutaj. Zabierz ją prosto do barmana. Zarządza tą knajpą dla stalkerów. Sto radów. Prześlę ci na P D A współrzędnej wszystkie dane, których potrzebujesz, jasne?
Okej.
Prześlę ci współrzędnej wszystkie potrzebne dane na P D A. Dobra, idziesz na północ przez wysypisko i potem skręcasz na zachód. Po paru kilometrach dochodzisz do instytutu. Uważaj, poziom promieniowania na wysypisku jest dość kozacki, więc lepiej kup u mnie leki przeciwpromienne albo wódę. Powodzenia!
Okej, dziękuję towarzyszu. Mamy trochę amunicji, więc jest dobrze. Musimy się, drodzy widzowie, napić. Czy ja mam tutaj... Mamy ukraińskie piwo lub napój energizujący. Napijemy się energetyka. Tak.
Буде і прибуток, як у людей, сто пудів.
Idealnie.
Что нужно, сталкер?
Masz jakieś zlecenie dla mnie? Bierzemy. Jeszcze wiecie co? Zobaczę sobie tutaj. Ten chyba kolega miał dla nas zlecenie.
Чё тебе?
Від клієнтів не продихнути було.
O, patrzcie, mamy proste zadanie. Przynieść butelkę wódki. Masz, mamy akurat.
От повернуся, як розповім своїм, що тут коїться.
A może dziesięć
І грошей купу привезу. Всі від заздрості. А от чого я одного разу чув.
O, schowek w dziczy. Później, w późniejszych etapach gry pamiętam w Stalkerze Cienie Czarnobyla i tak trzeba się tam dostać, więc bardzo dobrze.
Під'їжджають наші до бара двоє сталкерів. Один у навороченій такій тачці, інший ще такий розповів. І коли виходять із тачки, той що за лісом.
Dobra. Tutaj mamy zastrzelić wojskowych. Idziemy. Zapiszemy grę i wznowimy walkę w następnych odcinkach. Dobra, pogoda się zrobiła, patrzcie, ładnie to wszystko wygląda. Zapiszemy grę i idziemy na niej w następnym odcinku. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Zapraszam na następny gameplay w moim wykonaniu. Pozdrawiam Was serdecznie, Jakub Cyber Gaming.